Hejka kochani, witam was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj dla was nagrywam znowu live'a i w tym live'ie dzisiejszym zagramy sobie w Movie Star Planet. Dopiero co te Movie Star Planet zainstalowałam, więc teraz przy was wam pokażę moją nazwę użytkownika, ale oczywiście mojego hasła wam nie pokażę. A więc teraz nam się chwilę to poładuje. Na razie mnie nikt nie ogląda, więc nie mam żadnego serduszka ani jednego komentarza. Nie wiem, ile to będzie się ładowało, no ale trudno. No i wpadajcie na moje musicali. Nazywam się na musicali Dominika Cup, więc wpadajcie. I dzisiaj tego live'a nie nagrywam w moim pokoju lub czy tam w ogóle w moim domu, tylko dzisiaj nagrywam tego live'a u mojej babci, więc mam nadzieję, że wam ten live się spodoba. Teraz mnie to ciągle denerwuje, że to ciągle się ładuje te Movie Star, login, tak to.